Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. E, dzisiaj dwudziesty, także czas na, na jakąś grę z Super Nintendo. E, I dzisiaj padło, znaczy padło, wybrałem gierkę e, Worms. E, jest to mega ważny tytuł dla mnie w tej całej mojej karierze gracza, nazwijmy to, e, ponieważ była to pierwsza gierka, taka multiplayerowa, tylko multiplayer nie taki, co się gra przez, przez, przez sieć albo przez internet, tak jak Duke, jak Warcraft, jak, jak Diablo, w które, przy których spędziłem masę godzin, ale gierka, w którą grało się w multiplayera, ale siedząc w jednym pokoju, przy jednej maszynie z kumplami, e, gdzie była kupa śmiechu i zabawy. E, I, i przy tej grze właśnie spędziłem no, niezliczone godziny razem z moimi przyjaciółmi z liceum, z Stolem, z Brandonem, z Ananasem. E, przychodzili do mnie, e, nie zawsze wszyscy naraz, wiadomo, no czasami jeden, czasami dwóch, czasami wszyscy. E, no i graliśmy sobie właśnie w tą, w tą gierę, która wówczas, jak dla nas, rozwaliła system, była przełomową grą, jeżeli chodzi właśnie o, o tryb multiplayer. E, to było dla nas takie rozwinięcie gry mm, Scorched Earth chyba to się nazywało, którą pierwszy raz widziałem na trzysta osiemdziesiąt sześć Tola, gdzie były dwa czołgi po lewej, prawej, no te czołgi tam strzelały, trzeba było uwzględnić siłę wiatru. To te Wormsy były takim rozwinięciem tego, przy czym doszła tu kolosalna ilość broni, która była do dyspozycji. Siadaliśmy przed kompem, nazywaliśmy swoich graczy, każdy tworzył swoją taką indywidualną drużynę, no i ciupaliśmy w to bez, bez opamiętania. Tak duża ilość możliwości, sposobów uśmiercenia przeciwnika no, sprawiały, że grało się rewelacyjnie. Było naprawdę dużo śmiechu przy tym i, i nie chciało się wyłączyć kompa. To, że jeszcze te, te, te levele wszystkie były generowane za każdym razem, nie było ich dużo, bo tam, nie wiem, strzelam teraz cztery, pięć, sześć może było różnych tych takich krajobrazów, ale za każdym razem bo one były inaczej generowane i każda plansza wyglądała inaczej, inaczej były mosty, inaczej jakieś dziury, wody, no za każdym razem było po prostu coś nowego. I te dziesiątki godzin spędzonych z kumplami przy tej grze, no nie zapomnę o nich nigdy. I dzisiaj chciałem zobaczyć i pokazać Wam, jak wygląda wersja na, na Super Nintendo. Grałem w nią bardzo dawno temu, chyba dopiero wtedy jak cartridge kupiłem gdzieś z dziesięć lat temu, więc nie do końca pamiętam, jak to wyglądało. Czy identycznie jak na P C, czy troszkę gorzej. No ale zaraz, zaraz się przekonamy. Wrzucam cartridge i zaczynamy. Ok, odpalamy konsolę.
Jest ekran tytułowy. Team siedemnaście, twórca gry. East Point Software, nie wiem, co to miał z nimi wspólnego, a wydawcą było Ocean właśnie, którego teraz logo widzimy. E, ok, tu mamy start gry, e, wprowadzanie imion graczy, ale przy pomocy pada to jest rzeźnia, wybieranie literek, więc to sobie odpuszczę i nie przedłużamy, zaczynamy grę. E, mamy albo ligę, albo przyjacielski mecz, wybieramy przyjacielski. No i teraz wybór drużyn. No to pierwszą lepszą wybieramy tych Babesów i wybierzemy na przykład e, Team, Team siedemnaście pewnie. Start. Teraz będzie generowanie planszy i zaczynamy zabawę robaczkami w wybijanie się nawzajem. O, wy, wylosowało jedną z moich ulubionych, którą pamiętam, bo były jakieś takie kosmiczne plansze, a i były właśnie takie normalne, zwykłe z drzewkami, z ziemią i te mi się bardzo podobały. Ok, zaczynamy drużyną y, złotych. Y, nie wiem, jak tu sobie będzie można obejrzeć cały teren gry. No, nie będę tracił czasu. Wciskamy klawisz Select i mamy wybór broni. Bazuka, granat, granat rozbryzgowy, shotgun, Uzi, spiąchy, Dragon Ball, czy jakiś, nie wiem, kulą ognistą, czy jakąś inną rzuca, dynamit, który możemy zostawić przy kimś i uciec, nalot, ale nalot chyba się dopiero później pojawia. Dobra, wybierzemy sobie najpierw bazuczkę i tutaj stoi jakaś Bridget. Przytrzymujemy czerwony, wybieramy siłę strzału, uwzględniamy oczywiście wiatr, który wieje w tamtą stronę, ale że odległość jest na, na tyle niewielka, to nie ma to znaczenia. Pff. I dostał pierwszego szlaga. Trochę energii mu zabrało. Grę włączyłem na dwóch graczy, także nie będzie grał komputer, czyli jesteśmy teraz tym, co przed chwilą dostał. Pokażę Wam, jak działa dynamit, bo mamy tutaj świetną okazję do tego. Czyli wybieramy sobie dynamicik, zostawiamy kolesiowi i zwiewamy stamtąd. Żółtym sobie odskoczymy jeszcze i patrzcie teraz, jaka wyrwa będzie, aż pół drzewa pewnie rozwali. Pff. Dynamit generalnie jest jedną z najmocniejszych broni w tej grze i robi niezłą rozpierduchę, tylko że no, trzeba podejść bezpośrednio do, do drugiego gracza i, i zostawić to, to przy nim. Ok, teraz tak, tutaj nasz przeciwnik jest za drzewkiem, ale no to spróbujemy może mu wrzucić granat rozbryzgowy, żeby tak poleciał do góry i spadł na niego. Wiatr jest delikatny w prawo, więc musimy to uwzględnić. Weźmiemy sobie granat rozbryzgowy i powiedzmy taką siłą. Idealnie, patrzcie teraz, co się stanie. Granat się rozwalił na kilka, jeszcze raz dostał, ale chyba też mój oberwał. Tak, mój też oberwał żółty. No, Bridget przeżyła, jeszcze ostatnie punkty energii zostały. Dobra, teraz ruszamy złotymi, tak? Nie, niebieskimi. No to okej, coś, coś następnego Wam pokażę. E, Powinien być taki jeszcze kopniak z wyskoku ninja. Taki był na P C przynajmniej, ale kamikadze to jest w ogóle rozpędza się, przebija się przez przeciwnika i wybucha na końcu, ale tego na razie nie będziemy robić. Owca, to też później dopiero dochodzi. Wypuszczamy owieczkę, która skacze i, i w pewnym momencie ją detonujemy guzikiem. No i banana, banana bomb, też mega mocna rzecz, wrzuca banany w górę i, i, i rozwala przeciwnika. Ale tutaj na przykład użyjemy sobie Fire Puncha. Podchodzimy na max blisko, na odległość piąchy i, i dajemy kopa. No to zabiera mało energii, ale jest bardzo bezpieczną bronią, jeżeli jest ryzyko, że odbicie z takiej broni konwencjonalnej spowoduje, że odlecimy gdzieś w tył, wpadniemy do wody i sami zginiemy. Więc czasami, czasami się przydaje. Teraz na tej Bridget pokażę Wam jeszcze, jeszcze jakąś inną broń. Na przykład teraz użyjemy Uzi. Tylko Uzi też ma niezły odrzut, więc staniemy sobie może gdzieś tutaj. Wycelujemy i patrzcie, co się będzie działo z robakiem przeciwnika teraz. Patrzcie na to. Średnio, średnio trafiłem. Chyba nad głową mu poleciało, ale miała na tyle mało energii, że, że już po niej. I pojawia się nagrobek. Grafika jest gorsza niż na P C zdecydowanie, ale i tak bardzo ładnie wygląda. Dobra, teraz, teraz niebieskimi i tam jest jakaś Charlotte. To Charlotte rozwalimy teraz bronią na przykład... Nie, no bazuką, tu nie ma co kombinować, bo jest na, na fajnej linii strzału. Więc wycelujemy sobie w Charlotte, mniej więcej tak i na maksa fire damy, przywalimy. I powiem Wam, że w dwójkę się w to gra przepięknie. Z komputerem też jest całkiem nieźle, tylko zależnie od poziomu, który wybierzemy komputerowi, no to wiadomo, albo nas rozwalał w pył, albo było zbyt łatwo, ale generalnie zabawa jest przepiękna. Niestety dzieciaki są dzisiaj zajęte, bawią się cały czas Lego po wczorajszym Lego Masters i miał być odcinek rodzinny, a skończyło się, że sam ze sobą będę grał. No ale tego, tego nie przeskoczymy. Zresztą skończę nagrywać, idę tam do nich. Tutaj mamy jeszcze ostatni dynamit, także temu kolesiowi też zostawimy dynamita. I boom! Wow, jak poleciał. <laughs> Wypadł za ekran? Nie. Ale też mi się dostało. No, dynamit ma mega, mega mocny odrzut. No, teraz jesteśmy kolesiem, który jest w gównianej strasznie pozycji, ale pokażę Wam tutaj rzeczy, które jeszcze inne występują w grze. Poza y, ofensywnymi rzeczami, y, które po prostu bezpośrednio zabijają. Możemy też na przykład użyć liny bungee. Jest tu gdzieś to bungee? Tu jest oddanie kolejki, kamik. O kurde, nie mówcie, że nie ma.
Hmm, dziwne. Na P C była lina bungee, którą mogłem się gdzieś tam spuścić w dół, podejść do kogoś. Był też taki harpun, który się wbijał na przykład w wyższe części e, jakichś tam skałek i można było się rozbujać, przeskoczyć na drugą stronę, a tutaj tego, kurde, nie widzę. No jest teleporcik jedynie, no to możemy teleporta użyć i na przykład chcemy się teleportnąć tutaj. No i wiadomo, jak jesteśmy w jakimś beznadziejnym miejscu, to nasz stworek się, dżownica się przeteleportuje w bardziej dogodną pozycję, albo może też uciec. Jeżeli jesteśmy ostatnią dżownicą, a czterech nas atakuje, to możemy się właśnie schować pod jakieś takie skalne miejsca. No okej, co tu teraz możemy temu zrobić z bliska? Weźmiemy shotgunika. Trochę się cofniemy, bo shotgun ma odrzut. I pff, pierwszy strzał dostał, ale ja, ja też dostałem. Kurczę, za blisko stałem i to jest strata kolejki. Niestety. Kurczę, szkoda, że nie ma na Nintendo tych, tych dwóch elementów jak lina i bungee. Nie pamiętałem o tym, że tego nie ma. Dobra, temu podrzucimy tak delikatnie granat rozbryzgowy, chociaż jestem na tyle blisko, że pewnie tym granatem też mi się trochę dostanie. O. Uwaga. No, delikatnie dostałem, ale on powinien być trupem. Nie? Przeżył. Myślałem, że kilka tych granatów w jednym miejscu, tych, tych odłamków wybuchnie. A to jednak mój zginął. Teraz robimy sobie mega rozpierduchę. Patrzcie na to. Jest nas tutaj tylu. Wybiorę jeszcze raz cluster bomba, czyli rozbryzgowy i rzucę sobie pod nogi. I patrzcie, co się stanie. Tu są czterech zawodników chyba łącznie jest, nie? Tych trzech na dole będzie raczej trupami już. Aha, i jeszcze jest ważna rzecz. Tutaj jak, jeżeli zginie jakiś zawodnik i będzie się detonował przed śmiercią, idąc, idąc do grobu, to ta detonacja rozwala wszystkich innych, którzy obok niego byli. Ale niestety to się tam nie zdarzyło. Jak widzieliście, wszyscy przeżyli niestety. Ten będzie trupem teraz. Tak, i popatrzcie, on się teraz detonuje. I gdyby tam stały inne robaki obok niego, to jeszcze kilkanaście, dziesiąt punktów tracą. Także myślałem, że właśnie to się wydarzy tutaj, ale widzicie, jednemu zostało jedenaście, drugiemu dwadzieścia. Ale to samo zrobimy teraz tym. Za... A, spadłem ze zbyt dużej? Nie, żyję. No to jeszcze raz powtórzymy z cluster bombem tutaj. I patrzcie, co się stanie. Wszyscy trzej pójdą do grobu.
O, teraz jak się detonują, to będzie nawet plum do wody chyba. I patrzcie, ten zostało mu dziewięć, ten się detonuje. Ten się powinien detonować na dole. Najpierw ten z lewej, teraz ten środkowy. I powinno szarpnąć tego, co ma trzy obok. Tak, szarpnęło go. I zginął. Zabrało trzy punkty, też się detonuje i tu mamy pozamiatane. Już mamy pięć nagrobków w ogóle. I co? Koniec gry? Tak, wszyscy zginęli. Nie, nie zginęli. Runda druga. Tak, nie, musieli zginąć i teraz jest runda druga. O, wygenerowało nową planszę, teraz mamy jakąś pustynię. Nie kojarzę pustyni na pececie. No i cała zabawa zaczyna się od nowa. Znowu mamy wszyscy pełne, pełne, pełny skład dżownic, pełną energię i zaczynamy się wybijać znowu. No bardzo żałuję, że wam tego nie pokazałem z dzieciakami, bo dużo może bardziej atrakcyjny byłby ten, ten filmik, ale myślę, że osoby, które nie grały w pierwszą część Wormsów, która uważam, że jest najlepsza, bo nawet dwójka, która jest dużo lepsza graficznie, ładnie wygląda i w ogóle nie jest tak wciągająca jak ta, jak ta pierwsza. I jeszcze jedna rzecz była na P C fajna, zobaczymy, czy tutaj jest. Jak się dwa razy wcisło yy, klawisz skoku, to on skakał w tył. Nie, tutaj to nie działa. No i spadłem z, z, zbyt wysoka i, i się wbiłem łebem w ziemię i stracę kolejkę pewnie. Pokażę Wam jeszcze tego kamikadze, jak działa. Czyli sobie... I właśnie widzicie, tutaj jakbym miał tą linię, linę bungee, to bym mógł się spokojnie spuścić bezawaryjnie, nie tracąc kolejki, jakby było zbyt, zbyt wysoko, a tutaj niestety tego nie ma. Ale pokażę Wam teraz kamikadze. Czyli wybieramy kamikadze, wybieramy kierunek i fire. I on się powinien tak rozpędzić, przebić. O! Rozwali na końcu się. Zabrał sporo energii temu, a temu niewiele. No, w każdym razie jest to bardzo przydatna funkcja, jeżeli któryś z graczy, inaczej, jeżeli na przykład mamy długi most, jest ustawionych dwóch przeciwników i my się przez nich przebijemy i wszystkich zepchamy do wody. Wtedy to jest, to jest całkiem spoko. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Tego jeszcze nie sprawdzałem. Dragon Ball. Fuh. No, taka popierdówka jakaś. To może bardziej traktować jako spychnięcie kogoś, jak stoi na krawędzi do wody, niż, niż jakaś broń warta uwagi. Czego jeszcze nie używaliśmy? No, granat zwykły nie ma sensu, bo to jest ten sam efekt co rozbryzgowego, tylko jeden, jeden wybuch. Tutaj jest nalot. O, nalot Wam teraz pokażę, bo już jest dostępny. Wybieramy strefę, nad którą mają spaść pociski. Przelatuje samolot i zrzuca bomby. Patrzcie. To jest taki mega motyw, jak macie właśnie mosty, na których stoi kilku graczy. To robi rozpierduchę totalną. Zobaczymy, czy już się też pojawiła banana bomb i, i owca. To bym jeszcze to Wam chętnie pokazał.
Owce jeszcze nie mamy, banana bomb nie mamy, minigana też nie mamy. No minigun to sobie możecie wyobrazić też, jaka jest rozpierducha. Tu jest e, taka jakaś spawara czy coś i to jest bardzo fajna rzecz, jeżeli jesteśmy już ostatnim e, robakiem i chcemy gdzieś się porządnie zakopać przed, przed wrogiem, bo zostaliśmy ostatni, wróg tam jeszcze ma na przykład cztery robaki i, i wychodzimy z założenia, że lepiej się schować, a on przez jakieś nieuważne akcje sam się porozwala i będziemy mieli większą szansę, no to wtedy zakopujemy się na przykład pod ziemią, tak jak teraz to widzicie. I, i, no i czekamy na ruch przeciwnika. Tylko wiecie, on też się może w każdej chwili teleportować i nas potem rozwalić w tym miejscu. No ale na tym też polega cała strategia gry, układanie swoich planów, kto jak kogo chce rozwalić. No i tu mamy chyba wszystko z broni już. Tu mamy opuszczenie kolejki, tutaj jest poddanie się. Te bronie nam się jeszcze nie pojawiły, więc tego Wam nie pokażę. Aha, tam jest jeszcze młot pneumatyczny. To jest to samo co ta spawara, tylko że po prostu kopiemy się w, w, w głąb. O, odpalamy młota, no i robimy sobie tunelik w dół. Tu akurat jestem na krawędzi, więc to wychodzi jak wychodzi, ale jakbyśmy byli gdzieś tam na środku, to byśmy sobie fajny tunelik w dół zrobili. Eee, Okej, ja więcej nie gram, nie będę, nie będę przedłużał. Jeżeli nie graliście w Wormsy w jedynkę, podkreślam w jedynkę, bo dla mnie to jest część wyjątkowa, ona jest według mnie dużo lepsza niż te, niż te pozostałe, to koniecznie spróbujcie, tylko najlepiej grać z drugim żywym graczem, a nie tak samemu jak ja, czy też z komputerem. No ale dzisiaj nie miałem możliwości, bo, bo dzieciaki zajęte o tej godzinie. E, nic, gierka jest piękna, zdecydowanie polecam i jeżeli chodzi o Nintendo, widzimy się dziesiątego.